Niektóre jeszcze w fabrycznym opakowaniu, inne już podczas instalacji i próbnej produkcji. Jesteśmy w łowickim Synteksie. Pod bokiem Łodzi, tradycyjnej stolicy naszego przemysłu włókienniczego, rozpoczyna pracę najmłodsza i najbardziej nowoczesna w kraju fabryka tekstylna. Sztuczne włókno, zanim zamieni się w skarpety, pończochy i inne rajstopy, wymaga skędzierzawienia. Załoga tylko dozoruje ultranowoczesne maszyny. Do wyrobu pończoch i skarpet sprowadzono ponad 1000 włoskich i czechosłowackich automatów, cieszących się na świecie renomą najlepszych. Syntex podniesie produkcję krajową o 24 miliony par. Umożliwi przy tym produkcję różnych odmian i wzorów. Dziurki, siatki, frędzelki do wyboru do koloru. Drżyjcie komisy zagranicznych ciuchów. Powiatowe miasto? Może centrum jakiejś bardzo dużej wsi? Oczywiście, że nie. Wszyscy poznajemy przecież śródmieście Łodzi, drugiego po Warszawie miasta w Polsce. Pomnik XIX-wiecznej kapitalistycznej urbanistyki dla ubogich. Wielka Łódź była jednym z najbardziej prymitywnych i zaniedbanych miast Europy Środkowej. Pobudowaliśmy tu już nowe dzielnice, ale najtrudniej było ruszyć centrum. Owszem, i tutaj były eleganckie dzielnice, secesyjne pałacyki i czynszówki dla miejskiej elity, wystawne, reprezentacyjne, ponad wszystko zaś gęsto zdobione. Wkracza tu nowe budownictwo. Zatwierdzone zostały właśnie projekty przebudowy śródmieścia Łodzi opracowane przez wrocławski zespół pod kierunkiem inżyniera architekta Zabińskiego. Jedna z wielkich inwestycji, które omawiała łódzka konferencja partyjna. Pierwsza w Polsce karetka reanimacyjna wyposażona w urządzenia przeznaczone do ratowania pacjenta już podczas transportu. Wysyła się ją do wypadków, w których ustała działalność serca. Reszta należy do personelu drugiej kliniki Akademii Medycznej, specjalizującej się od wielu lat w chirurgii serca. Tu przed 5 laty dokonano pierwszej operacji wszycia sztucznej zastawki. W ciągu 10 lat przeprowadzono ponad 1600 operacji na otwartym sercu.
Tutaj też zespół pod kierunkiem profesora Mola przeprowadził pierwszą w naszym kraju transplantację serca. Długie prace przygotowawcze, duży, wzorowo zgrany zespół są potrzebne dla rozwoju tego działu w chirurgii przyszłości. Oglądamy nową inscenizację baśniowej tragedii romantycznej Juliusza Słowackiego. Reżyserował August Kowalczyk w Stołecznym Teatrze Polskim.
Za 3 dni 100 piorunów uderzy, słońce się podniesie prawic.
Elżbieta Barszczewska jako Roza Weneda.
Będzie okropna walka przy świetle błyskawic. Żywi się pomieszają z umarłymi i nikt ich nie rozbroni.
O, jak mi serce.
W roli króla Władysław Hańcza.
Czy ja potrafię w złociste struny uderzyć? Już słyszę serca bijące w ludziach. O, jak mi serce drży. Gdzie ta harfa? Wenedo, otwórz.
Cóż myślisz, starcze, o ludach zachodnich? Wczoraj ty byłeś panem tej krainy. Dzisiaj do ciebie nie należy głowa. Cóż to? Szczekacie jak psy łańcuchami. Cóż to, niedźwiedzie? Uczcie się pokory!
Gotowaś jest ślub czystości uczynić.
Mój ojcze, jeśli tem ojca wybawię,
Bronisław Pawlik, Marian Wyrzykowski i Jolanta Wolejko, która gra rolę tytułową Lilli Wenedy.
ja będę czystą jak listwy na śniegu, jak po moczarach białe konwalie, albo te kwiatki, co ze śniegu wstają i brudnej ziemi nie widzą i giną. Dosyć mi będzie, że mi człowiek stary pobłogosławi i obleje łzami. I nic nie będę więcej pożądała. I nic mnie nigdy na świecie nie splami.
Berlin. Miasto, o którym wciąż głośno w Europie. Kiedyś było symbolem potęgi państwa rozbójniczego. Dziś miasto jest podzielone. Część Berlina to stolica Niemieckiej Republiki Demokratycznej. Berlin Zachodni to odrębna jednostka administracyjna, pozostająca wciąż formalnie pod okupacją trzech mocarstw zachodnich. By się tutaj dostać, trzeba przejechać przez terytorium NRD. Na kilku autostradach wojska wielkich mocarstw mają prawo tranzytu. Rząd boński stale wykorzystuje Berlin Zachodni do politycznych prowokacji. Oto gorące przyjęcie dla ministra Straussa, rzecznika odwetu i nacjonalizmu. Kanclerz Kiesinger nieraz właśnie w Berlinie nawoływał wysiedleńców do wytrwania. Buntuje się przeciw tym awanturom ludność Berlina Zachodniego. Demonstrują studenci przeciw prasie Springera, nowego Goebbelsa.
Protesty i manifestacje wywołała decyzja wyborów prezydenta NRF tutaj, poza federalnym terytorium państwa. Ekipa pletwonurków przystępuje do akcji. Rzecz dzieje się we Włoszech w Zatoce Morskiej niedaleko Neapolu. Pierwsze trofeum – marmurowe ramię. Stwierdzono, że głęboko na dnie spoczywa rzeźba antyczna. Archeologowie zorganizowali podmorską ekspedycję. Z napięciem oczekują wszyscy chwili wydobycia z wody głównej części statui. Na razie nie jest zbyt efektowna, to tylko korpus, ale dla historyków sztuki jest rzadkim okazem zabytku, który przeleżał w wodzie morskiej zapewne około 2000 lat. Trzeba pozabierać małe sprzed tej dziwnej ludzkiej maszyny. Kamera filmowa zaniepokoiła matkę rzadkiej odmiany białych norek. Na dalekich Wyspach Komandorskich największe w Związku Radzieckim legowiska specjalnego gatunku wielodzietnych fok. Hodowla zwierząt futerkowych to ważna i obfitująca w dewizy gałąź eksportu radzieckiego. Na tradycyjne aukcje w Leningradzie przyjeżdżają przedstawiciele 200 największych firm światowych.
$18, 18, 18 quarter, 18.50, 18.75, $19, 19,
19, 19,5 dolara. Cena skórek idzie błyskawicznie w górę.
75, 19.75, $20,
Zadowoleni kupcy i sprzedawcy.
20 and a quarter. Next, 24, 24, $24.
Maszerują chłopcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę W warszawskiej sali kongresowej oglądamy fragmenty widowiska taneczno-muzycznego w wykonaniu Centralnego Zespołu Artystycznego Wojska Polskiego.
Po historycznym Mazurze taniec podhalański w wojskowym wydaniu.